Dziękuję bardzo. Już było tak wiele powiedziane, że no, niewiele mi zostało, ale będzie to taki głos praktyka psychologa, który pracował ponad 30 lat z dzieckiem, z rodziną, z młodzieżą, trochę na psychiatrii, tak więc trochę inny może. I będę starała się jak najbardziej skrócić, ponieważ pani profesor tutaj no, jest naszym gościem, z której bardzo się cieszymy z jej obecności i chciałabym, żeby jeszcze miała tę możliwość jak najwięcej, żeby skorzystać z tej obecności pani profesor. Słowo gender znaczy rodzaj. Rodzaj może być męski, żeński bądź nijaki. Genderowcy słowem tym gender, rodzaj, chcą zastąpić płeć, bo płeć może być tylko męska bądź żeńska. W przyrodzie jest tylko płeć żeńska i męska. W związku z tym jest to otwieranie pewnej furtki do pewnych działań, które właściwie mogą określać trzecią płeć. I to jest to takie pierwsze, właśnie taka gra słowami, która jest istotna w ideologii gender. Rozpatrując płciowość, należy ją rozpatrywać w trzech kategoriach. Pierwszy poziom, pierwsza taka kategoria to jest płciowość biologiczna. Co to jest płciowość biologiczna? Jest to nasza cielesność. Po prostu budowa kobiety, budowa mężczyzny jest zupełnie inna. Każda komórka kobieca jest inna jak komórka mężczyzny, męska. To, co mówiła pani profesor. Mózg kobiety jest inny, psychika kobiety jest inna, mężczyzny jest inna. Nie znaczy to, że gorsza, jest po prostu inna. I zaprzeczanie temu faktowi, ponieważ genderyści mówią, że takie podstawowe stwierdzenie, nie rodzę się kobietą, staję się kobietą, nie rodzę się mężczyzną, staję się mężczyzną, jest po prostu nieprawdą. W związku z tym nie jest to, tak jak oni by chcieli, nazywają to filozofia, dlatego mówi się ideologia, bo ideologia to indoktrynacja. Ksiądz profesor Albert Krąpiec po prostu by przewracał się w głowie. Mówiłby, z tymi ludźmi się nie prowadzi dialogu, bo dialog prowadzi się z ludźmi nauki, którzy dążą do prawdy. Tutaj jest kłamstwo, u podstaw jest kłamstwo, w związku z tym można z nimi rozmawiać, ale dialogu się nie prowadzi.
Bo jest to oparte na kłamstwie. Drugi poziom płciowości to jest płeć psychologiczna. Rozwija się ona w wieku przedszkolnym, zaczyna się właściwie kształtować ta płeć psychologiczna w wieku 2-3 lata, kiedy dziecko ma 2-3 lata, a więc w wieku przedszkolnym. I to jest właśnie dla genderystów istotne i właśnie dlatego wchodzą do przedszkoli i właśnie dlatego psują nasze dzieci w przedszkolu, ponieważ ta płeć psychologiczna polega na tym, że dziecko ma świadomość przynależności do określonej grupy, do grupy dziewczynki, do grupy żeńskiej, chłopcy do grupy męskiej. I w związku z tym sami widzimy, robiłam badania właśnie dzieci w wieku przedszkolnych, pisałam pracę magisterską na temat zabaw dzieci. Dziewczynki bawią się inaczej, chłopcy to jest naturalne, bawią się inaczej. Dziewczynki, dla nich istotne są kokardki, wstążeczki, są istotne jakieś tam zapinki, natomiast chłopcy sięgają po zupełnie inne zabawki, to jest naturalne. I tak zawsze było, a tym próbuje się majstrować. Trzeci poziom to jest płeć społeczna. Wiąże się ona z określonymi rolami społecznymi. Mężczyzna, kiedy dorośnie, ma określone role społeczne i kobieta ma określone role. One są podporządkowane pewnym takim charakterystycznym cechom. U mężczyzny będzie to właśnie ta rycerskość, która tu padła, odpowiedzialność, waleczność. U kobiety właśnie będzie to ciepło emocjonalne, będzie pewna wrażliwość, będzie zapewne pewna empatia też. Także te cechy, które są później też istotne, kiedy jest już ona żoną, a potem matką, a u mężczyzny, kiedy on będzie mężem, a potem będzie pełnił rolę ojca. I tu właściwie wchodząc w ten wiek przedszkolny i indoktrynując nasze dzieci, niszczy się właściwie rozwój, zakłóca się naturalny rozwój dziecka. A do czego to prowadzi? A jeszcze powiem jedno zdanie, że właściwie to, że są te dwie płci, to jest plan Boży, taki, o którym tutaj też było mówione, i one się po prostu dopełniają. To jest pewne dopełnienie, to jest właśnie ta harmonia, która jest w planie Bożym. I dlatego ta walka właśnie.
Nie tylko.
Skutki tego właśnie indoktrynowania dzieci mogą być bardzo właściwie szkodliwe i mogą mieć oddźwięk na całe życie dziecka. Będzie to zaburzenie tej identyfikacji z płcią, bo w drugim roku i w trzecim roku to się zaczyna, jak już mówiłam. Będzie to też, jakieś będą różnego rodzaju zakłócenia, zarówno emocjonalne, jak i zakłócenia w zachowaniach społecznych. Będzie też pewne poczucie niższości, bo dziecko nie może się prawidłowo rozwijać. Mogą być lęki. Tutaj właśnie zaburzamy, łamiemy podstawowe prawo dziecka, łamiemy podstawowe prawo dziecka do naturalnego jego rozwoju. Nie dajemy jemu możliwości osiągania pełnej dojrzałości, zarówno fizycznej, psychicznej, osobowościowej, zarówno dojrzałości emocjonalnej, jak i społecznej. I tutaj jeszcze nawiązując do tego, co było powiedziane, że ta ideologia gender też oparta jest, jej ojcami są ci, którzy wprowadzali tą rewolucję seksualną. Chodzi o to, żeby jak najszybciej, było to powiedziane, jak najszybciej, jak na najniższy poziom zejść z rozbudzaniem seksualnym. Rozbudzaniem seksualnym, które właściwie też łamie prawo dziecka do przeżywania normalnego dzieciństwa, do pięknej młodości, do przeżywania dojrzałej miłości. To wszystko jest łamane. To naszym dzieciom się zabiera. Zabiera się dzieciństwo. I dlatego musimy bardzo czujnie uważać i nie pozwolić, żeby takie rzeczy się działy. Chciałam jeszcze powiedzieć, że to, że dzieci wcześniej są rozbudzane seksualnie, bo wiemy, że są zabawy w przedszkolach, w Niemczech już rozbierają się dzieci, rozpoznają swoje części intymne ciała. Takie rzeczy się już dzieją. To może przyjść do nas w każdej chwili. To, że dzieci się przebierają, chłopcy za dziewczynki, dziewczynki za chłopców, to jest to samo, to jest to właśnie, to już się dzieje w tych przedszkolach równościowych. I to też ma związek z tym właśnie, z tym przeszkadzaniem w dochodzenia do swojej tożsamości płciowej. Kończąc, chciałabym powiedzieć, że ta ideologia i to rozbudzanie właśnie takie seksualne powoduje, że dzieci nasze i młodzież jest jakby odzierana z naturalnego poczucia wstydu. A człowiek, który nie ma wstydu, jest zdolny do wszystkiego, jest zdolny do złych zachowań i nie ma poczucia winy. Człowiek, który jest odzierany z poczucia wstydu, który jest bezwstydny, staje się bezczelny.
Słowo bezczelny znaczy bez płatów czołowych. W psychiatrii się mówi o tym, że człowiek, bo płat czołowy, to tutaj są uczucia wyższe u człowieka. Uczucia wyższe tam się lokalizują. W związku z tym taki człowiek nie jest zdolny do uczuć wyższych, do miłości, do patriotyzmu, do uczuć religijnych. To się nam szykuje i dlatego musimy naprawdę czuwać, czuwać i nie pozwolić na to, żeby nam demoralizowano, odbierano nasze dzieci. Musimy się zawsze na każdym szczeblu, czy jesteśmy matką, czy jesteśmy babcią, na każdym szczeblu musimy się interesować, co dzieje się z naszymi dziećmi, z naszymi wnukami. Tusk powiedział, nie róbmy polityki, prawda? Oni za nas to zrobią. Tak właśnie za nas robią, jak tutaj mówiła pani profesor. A człowiek, który będzie uformowany, bo to jest inżynieria społeczna, który będzie uformowany przez ideologię gender, to będzie człowiek właśnie taki, niedojrzały, słaby, a w związku z tym, jak już to było powiedziane, depresje, lęki, zaburzenia różnego rodzaju. A człowiekiem słabym można sterować, też to było powiedziane. Poza tym jest to konsument, prawda? Jeżeli on będzie hedonistą tylko, to on będzie coraz intensywniejszych poszukiwał doznań seksualnych na każdym polu. I to jest właśnie ten konsument różnego rodzaju używek, różnego rodzaju środków antykoncepcyjnych. To jest po prostu ten człowiek, który nie jest zdolny później już założyć normalnej rodziny, wychowywać normalnie dzieci. Tak więc trzeba postawić temu zdecydowaną tamę. Dziękuję bardzo.